Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila. Dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od dwustu sześćdziesięciu czterech do dwustu sześćdziesięciu ośmiu, które zostaną wyemitowane w dniach od dwudziestego dziewiątego września do trzeciego października w T V Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli. Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzinie czternastej na T V P jeden. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie T V P V O D. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt cztery poniedziałek dwudziestego dziewiątego września. Halil próbuje rozbroić bombę. Na wszelki wypadek podaje Zeynep szyfr do sejfu. Kazym grozi Tekinowi ujawnieniem jego hazardowych długów. Eren i Selma spędzają romantyczne chwile tylko we dwoje. Tulej szantażuje Songul. Halil odkrywa, że pierścionek jego siostry trafił w ręce Kazima. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt pięć wtorek trzydziestego września. Halil wciąż podejrzewa Zeynep o zdradę, a ona walczy o swoje dobre imię. Gulhan broni męża, grożąc, że odejdzie razem z nim, jeśli Halil nie przestanie go krzywdzić. Kiimet nieustannie próbuje odciągnąć Selmę od Erena. Tekin potajemnie ukrywa Kazima na terenie farmy. Halil stawia Zeynep ultimatum. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt sześć środa pierwszego października.
Zeynep upiera się przy odnalezieniu Nihan, żeby dowieść swojej niewinności. Halil nie chce jej wypuścić, bo Kazym wciąż im zagraża. Gulhan ma atak paniki, bo nie ma przy niej Tekina. Oskarża brata o pozbycie się jej męża. Teściowa Selmy szykuje zioła, żeby Selma nie mogła zajść w ciążę. Kumri postanawia wykorzystać sytuację i zemścić się na kłótliwej teściowej. Halil zabiera Zeynep telefon, ale dziewczyna nie ustaje w poszukiwaniach Nihan. Halil i Hakan szukają Kazima, który ukrywa się w okolicy. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt siedem czwartek drugiego października. Kazym szykuje się do ucieczki za granicę, a Tekin przynosi mu jedzenie i jest przerażony, że Halil go nakryje. Zeynep zdobywa adres Nihan i próbuje uciec z rezydencji, ale Halil ją powstrzymuje. Tulej dręczy Songul pracami, a do domu trafia nowa służąca, Arzu, która ma złe zamiary. Kiimet przygotowuje zioła, by uniemożliwić Selmie zajście w ciążę, lecz sama doznaje reakcji alergicznej, co wywołuje zamieszanie przy stole. Halil sprowadza Nihan, żeby wyjaśnić sytuację z Zeynep. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt osiem piątek trzeciego października. Kiimet i Kumri kłócą się o Selmę i o przyszłe dziecko Selmy i Erena. Nihan mdleje podczas rozmowy z Zeynep i Halilem. Lekarka stwierdza atak padaczki. Tekin jest przerażony, boi się, że Nihan go wyda. Selma i Eren rozmawiają o macierzyństwie, Kiimet udaje troskę, a Kumri knuje, by zostać w domu młodego małżeństwa na stałe. Nihan przyznaje się Zeynep, że milczy z obawy o rodzinę. Potem ucieka. Halil i Zeynep bezskutecznie jej szukają, a Tekin ze strachu też planuje ucieczkę.